Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale Zdrapeczki dzisiaj za stówkę i mam świąteczny kalendarz, krzyżówkę X X L, Viva la Casa, Ekstralinię, Wow Zdrapkę, Paradiso, e, wielkie granie, dawno nie miałam tej Wow wielkie granie, a że pan w kiosku ma różne starocie, to wzięłam, gorączka złota i dwa razy hot trzynastka, tak jak mówiłam, łącznie e, stówka. Na samym początku proszę Was jak zawsze o łapki w górze, o subskrypcję mojego kanału i o podbijanie filmu tego, jak i innych, jak tylko możecie, bo wiem, że są te limity. Sama podbijam, to wiem, jak to wygląda, także spokojnie zdaję sobie sprawę też, że podbijacie różne kanały, filmy, nie tylko moje oczywiście. Także kto może, to zachęcam. Będzie mi miło, a ja biorę się za drapanie. Nie nadrapywałam tych pracochłonnych zdrapek. Mam nadzieję, że się ze mną nie zanudzicie. Hot trzynastka to jest z tej samej paczki czterdzieści pięć czterdzieści sześć. Trzymajcie kciuki. Cały czas próbuję to dziadostwo rozbujać, jakoś kiepsko idzie. Szukam trzynastki w numerze czterdziestym piątym, a jest dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, no tutaj warstwa fajna. szesnaście, dwadzieścia pięć, siedem, osiemnaście, trzydzieści trzy, trzy, cztery i dwadzieścia dziewięć. Nie ma nic, pan mnie namówił na nią. Mówię, dobra, dobiorę do stówy te dwie. E, tutaj teraz numerek czterdziesty szósty, zawiesiłam się. I jest dwadzieścia jeden, jeden, trzydzieści jeden, sześć, osiemnaście, siedem, cztery, dwa, dwadzieścia osiem i jedenaście. No ani jedna trzynastka się nie pojawiła, ani w jednej, ani w drugiej. No to teraz gorączka złota z numerem osiemnastym. Szukam monet, szukam garnka. No mam nadzieję, że coś będzie dzisiaj wydrapane. Kłódka, szpilki, trofeum, ale wiecie, nadzieję to ja sobie mogę mieć. Auto, naszyjnik, rubin, tulipan, klucz, róża, wiśnie, narty, kufer, zegar, prezent. Prezent by się przydał od Lotto. Pierścionek, perfumy, bransoletka, korona, gwiazda i podkowa. Nie ma nic, zdrapki w ogóle brałam losowo. Na żadne numerki tam nie patrzyłam, także no nie wiadomo co będzie. Wielkie granie z numerem trzecim. Szukam liczb, szukam monet, gwiazdy. Gwiazda daje mi dwukrotność. Ja mam nadzieję, że ta zdrapka nadal jest w sprzedaży, bo pan to sprzedaje nawet jak już nie jest w sprzedaży, a dopóki można wygraną odebrać. Tak to u pana wygląda. Mam trzydzieści trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia cztery i siedemnaście. A co ja tu mam? trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, czterdziestek nie mam, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia siedem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden, trzynaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, no obokowo pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, osiemnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt trzy. No nieładnie. Nieładnie, żebym powybierała. To teraz sobie zrobimy Paradiso z numerem dwunastym, a raczej ja se zrobię. No i zobaczymy. Na razie kiepścizna, rozgwiazda i kotwica. No ale tak to jest, prawda? Tak to jest lotto. Nie można mieć wszystkiego. Raz człowiek wygra, sto razy przegra, no i tak się koło toczy. Arbuz i mewa. No to żem zabłysła, nie? Filozofią. Arbuz i mewa. Arbuz i mewa. Mogę pomijać, także proszę się uzbroić w cierpliwość. Płetwy i liść. Płetwy i liść. Płetwy i liść. Liść, liść. Dobra. Bluzka i gacie. Po tacie. Bluzka i gacie. Bluzka i galoty. Dobra, chyba tyle. Kostium i słoneczko. No kostium i słoneczko jak najbardziej pasuje. Niekoniecznie w Gdańsku. Okej. Dobra. Tęcza i żółw. Tęcza i żółw. Tęcza, tęcza. Daliby coś wygrać, nie? Żółw. Okej, chyba tyle. Delfin i latarnia. Cicho, Spanci, co tam zobaczyłeś? Latarenki, latarenki. Dobra. Okulary i parasol. Okulary i parasol. Parasolka. Zbliżamy się do końca. Fala i serducho. Serducho dla Was. No i ostatnie dwa symbole. Flaming i krab. I chyba nic z tego. Nieładnie. No nieładnie, ale co zrobić? No nic nie zrobię. Kontrolne, różne. No, działaj tu. Także tak wybrałam, to tak mam. Wow, zdrapka z numerem trzynastym. Szukam wygrywających liczb i napisu wow.
dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt pięć. To są moje liczby. A co ja tu mam? dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, jedenaście, piętnaście, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści siedem, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dwa, dwanaście, dwadzieścia sześć, osiemnaście, szesnaście. Jest wow, no pierwsza wygrana dzisiaj w końcu. trzydzieści jeden i czterdzieści dziewięć, a pod wow szalone wow dziesięć złotych. No, dycha jest. <laughs> Kontrolne, wiecie, ja już nie pamiętam, K. No musi się zgadzać. Wow, nic nie mnoży, nic więcej nie widzę, także szał ciał. To teraz linię z numerem jeden. Pan akurat tutaj to paczkę otwierał, więc powiedziałam, że mam dać pierwszą lepszą. Kości i kwiat. Także zobaczymy, czy jedynka będzie szczęśliwa. No już chciałam za okulary się brać. Kości i kwiat. Dobra, na razie tyle, co widzę. Gwiazda i łódź. Gwiazda i łódź. Gwiazda i łódź. Dobra. Korona i popcorn. Korona i popcorn. Jezu. Przepraszam Was bardzo. Tu zdrapka chce uciekać. Chyba tyle. Cytryna i leżak. Cytryna i leżak. Ok. Ptak i księżyc. Jest ptak, jest ptak. Są i księżyce. Ok. Sakwa i parasol. No, także wątpliwe już te okulary. Sakwa i parasol. Ok. Rower i lody. Rower i lody. No chyba tyle. Skromnie. Biedronka i motyl. Biedronka i motyl.
Dobra. Czapa i słoń. Jest czapa. Jest słoń. Czapa, słoń. Ok. Moneta i piłka. Moneta jest. No piłki nie widać. Podkowa i dzwon. Jest dzwonek. Jest dzwonek, a podkowy nie widzę. Krab i wiatrak. No to tutaj tego chyba nie ma. I ostatnie dwa symbole, tęcza i serce. I nic mi to chyba nie daje. No niestety, sprawdźmy sobie kontrolne, różne. No jedyneczka tym razem się nie spisała. Ja mam tylko dziesięć złotych, także na bogato. A teraz sobie zrobimy Viva la Casa z numerem czwartym. Za dwie dyszki zdrapka. Szukam liczb, szukam maski, szukam skrzyni, skrzynia mnoży. Ani maski nie miałam, ani skrzyni w tej zdrapce. No chyba że już mam całkiem sklerozę, bo i tak może być, ale nie wydaje mi się, że miałam. Mam trzydzieści osiem, trzy, pięć, dziesięć, siedemnaście, także same praktycznie niskie. Nie, dobra, damy sobie na luz. Tym lecimy, a jest czternaście, sześć, dwa, no to pięknie lecę obokami, dwadzieścia cztery i cztery, dwanaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć i jeden, no pięknie, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery i dwadzieścia pięć, osiemnaście, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, trzydzieści trzy i szesnaście i ostatni rząd, piętnaście, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, osiem i dziewięć. Pięknie obleciałam te wszystkie moje wygrywające. Kontrolne różne. Co wybrałam, to mam, nie? Przedostatnia zdrapka, krzyżóweczka z numerem dwadzieścia jeden, ojczym w bonusie. No i patrzymy. P i A, pa, Lotto mi pa już mówi. No właśnie. Coś w tym jest. P i A. Zobaczymy, ile tu pogubię. P i A. P i A. P i A. Haczy, haczy mi tam. P i A.
No słabo, słabo. Na stówę dziesięć złotych. Nadzieja jeszcze jest, no wiadomo, ale coraz mniejsza. F i J, J w bonusie. F i J. No nie widzę, albo później się gdzieś znajdzie. F i J. Ok. Z i U, Z w bonusie. Z i U. Z i U. Chyba tyle. Tu było F pominięte oczywiście. Kolejne dwie. I i C. C w bonusie. I i C. I i C. No na razie kiepsko. Ok, chyba tyle. Tak uznajmy. N i S w bonusie nic. N i S. N i S. N, N. Unia. Powstał wyraz. N i S. Jeszcze w agresji S, w ekranie N. Dobra. M i L. Ale się wydaje, że o nie dadzą. M i L. No, bo za dużo by tu orobiło. M i L. M i L. Oni wiedzą, co robią. M i L. M i L. Chyba tyle. H i Y. No i zobaczcie, jakie mędy, nie? H i Y. Puch to jest pierwsze. Jeszcze jakiś syf. H i Y.
H i Y chyba tyle, nie, jeszcze tu Y i S. No, pomijam, pomijam. G i T. Uganda, jeszcze tutaj G i T, tu S, no niestety, ślepota. G, G, T, tag, to jest chyba pierwszy. I ostatnie dwie literki, R i B, no tak jak mówiłam, nie dadzą i nie dali. Buraki. R i B. Bar, to jest drugie. R i B. A tu jeszcze R, tu N, matko jedyna. Izba to jest drugie. No zabrakło, nie ma co przeciągać. Kontrolne G, G F. Oj, masakra, masakra z tym lotto. Ostatni kalendarz z numerem piątym. No i oczywiście szukam gwiazd. Żadne odkrycie. A mam sanie, renifer, stroik, sople, kula, piernik, szyszki, skrzat, kominek, łyżwa, lizak, trąba, aniołek, dzwonek, ciuchcia, bałwan, rękawica, kożuch, choinka, czapa, kartka, świeca, bęben i skarpeta, także nie ma nic. Trzy takie same kwoty, ale takowych nie ma. W bonusie Mikołajec, a jest sweter. Także widzicie, kolorowy, fajny, wydaje mi się fajny miks. No i na tyle zdrapek tylko dziesięć złotych. No makabra, no ale tak, takie są realia coraz częściej. Tak wyglądają odcinki u mnie i nie tylko. Także jeżeli mimo wszystko Wam się podobało, proszę Was o łapki, o subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Dzięki, cześć!